KlopBabcia siedemset dwadzieścia dwa. Aha, no tak, zamknę ten, tego klopa, żeby było eleganciej. Letni poranek. Tak się wydaje, że to jest letni poranek, a to jest, a to jest czas babiego lata. Tak więc babie lato. Właśnie teraz mamy babie lato. Co to jest babie lato? To jest taka e, nić przędna, bo pająki e, przędą nić, nić przędna pająków, unasza, unosząca się w pogodne jesienne dni w powietrzu. A skąd nazwa? A od włosów siwych kobiet, podobno starych siwych, siwych kobiet, i te włosy są takie cienkie i tak unoszą się w powietrzu. No, moje się też może unoszą, ale nie bardzo będą widoczne, bo, bo są za krótkie. Dlaczego starych kobiet? Bo to jesień życia. No i unoszą się w powietrzu. A po angielsku to jest Indian Summer. Indiańskie lato. Dlaczego? Otóż taka jest hipoteza, że ponieważ na północy Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej noce są bardzo zimne, a dni bardzo ciepłe. I wtedy następuje taka cyrkulacja powietrza, nie pytajcie mnie dlaczego, to mądrzejsi ode mnie wiedzą, że jak Indianie palą ogniska, to dym zamiast iść do góry, to tak na boki się smuży i płuży. Indian Summer. A po niemiecku to jest um, Altweibersommer, czyli lato starych bab. <laughs> To moje lato. Aha. Więc wpisałam w Google, słuchajcie, moi słowo baba. I na początek pierwsze miejsce zajmuje Baba Jaga. To taka starucha, wiecie, taka z obwisłymi cyckami, wiedźma, co wszystko wie, z sową i czarnym kotem na plecach, na ramieniu, która w przerwach, w mądrzeniu się porywa dzieci, które się zagubiły w lesie. Oj, rodzice, nie zagubiajcie dzieci w lesie. I one się tam błąkają, a ona je i bierze, zabija i pożera <laughs> te dzieci. <laughs> Mniam. Słusznie mniam. Ponieważ drugie miejsce w kolejce zajmuje Baba Ganusz. Baba, Baba Ganusz to jest zresztą, to jest potrawa zresztą bardzo pyszna, bardzo popularne danie na Bliskim Wschodzie. Podstawą jest, jest miąższ pieczonego bakłażana plus pasta tahini. To jest taka pasta z prażonego sezamu.
Doprawia się to, to różnymi doprawami w zależności od kraju i regionu. A trzecie miejsce na podium, pamiętajcie, że to nie ja wymyślam te miejsca, tylko wpisując baba, to algorytmy mi to podsyłają, prawda, te, te miejsca, no to nie ja. A trzecie miejsce na tym podium zajmuje Baba Hasan. Pierwszy raz słyszę, no więc obejrzałam sobie to, to, to na YouTube, bo to taki utwór jest. No, <clears throat> obejrzałam, no, no comments. Podobno Hasan to haszysz. <laughs> A to już jest poza mną. Ze mną są tylko baby z nosa. Baby, ach te baby, człowiek by je łyżkami jadł. Tęki chłop, co swą ręką łamie sztaby. Względem baby, jak to dziecko, całkiem słaby baby. To jest piosenka Eugeniusza Bodo, przedwojennej gwiazdy, takiego celeba przedwojennego. No. Aha, jeszcze zapomniałabym. No i baba z wozu koniom lżej. Takie polskie, miłe przysłowie, prawda? No to ja to wam powiem, ja to zamieniłam, bo powiem tak. Chłop z wozu babie lżej. No. A na koniec wielkie podziękowanie dla Pawełka, który mocno przyczynił się do powstania tego odcineczka. Ku, ku, ku. No. Klababcia. Ściskam.